Wezmę może.
No bo to akurat to mam to nowe GoPro, także to one wyrabia po prostu w taką pogodę.
Zawsze tu jakaś pamiątka. Bardziej pierwszy taki <laughs> mój. A będzie coś jeszcze widać? <laughs> Nie no, chyba.
Będzie, będzie.
<laughs>
Dobra. To jest nasza wspólna kierownica, także przy starcie, nie, nie, trzymaj, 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 ale przy starcie, przy lądowaniu po prostu, żebyś się nie zacięła, dobra?
Mogę trzymać. Dobra, dobra. Nie no, będę się starać luźno.
Ach, wszyscy tak mówią, a później kurde, <laughs> a ja upadam.
<laughs>
Ale spokojnie, ja zawsze upadam na pasażera. Proszę się nie przejmować.
Aha, o dobra.
Dlatego wolę takich większych, no nie?
<laughs> To ciężko, ciężko. <laughs>
Paliwa nie mam za dużo, ale to mi się szkodzi. Jak się gubisz, to z fajną laską.
Może bliżej, gdzie się zatrzymamy.
Zaraz będę coś słyszał, tylko się podłączymy.
<laughs> Dobra.
Jeszcze momencik. Teraz powinniśmy się słyszeć. Co pytałaś?
Dobra. Pytałem tylko, gdzie się trzymać najlepiej. To jedno chyba, nie?
Ja tylko nie za kolana, bo wtedy się rozpraszam.
Aha, dobra. Postaram się.
<laughs> Mówię o starcie.
<laughs>
Dobra. Okej, zobaczymy.
O kurczę.
O!
Nie?
Nie, to ma ileś tam giga, wiesz, także...
Jak to w ogóle wygląda? Aha.
Pewnie do pobrania ze stronki, no nie?
Coś tam.
Wiesz co, bo ja nie wiem, czy to się w końcu nagrywało.